Dzień dobry, szanowna komisjo, szanowni państwo. Nazywam się Marta Smolińska i reprezentuję Stowarzyszenie Importerów i Dystrybutorów Pirotechniki. Stowarzyszenie istnieje od trzydziestu pięciu lat, czyli od momentu, w którym polscy przedsiębiorcy stworzyli podwaliny branży pirotechnicznej w naszym kraju. Zachęcani i wspierani przez instytucje państwowe zainwestowali miliony złotych w rozwój firm, które obecnie plasują polską branżę na piątym miejscu zarówno pod kątem eksportu, jak i importu na świecie. Profesjonalizm i wysokość jakość branży doceniali dotąd nie tylko użytkownicy, ale także ustawodawcy, każdorazowo konsultując wszelkie nowe inicjatywy. W przypadku projektu obywatelskiego tak niestety nie było, a osoby, które go wsparły, nie miały świadomości, co tak naprawdę kryje się na kilkudziesięciu stronach projektu. Jeśli mowa o użytkownikach, to stwierdzić można jedno. Polacy kochają fajerwerki i nie wyobrażają sobie celebracji najważniejszych wydarzeń bez nich. Miłość ta nie gaśnie pomimo zmieniającego się świata, świadomości i trendów. Dowody to niemal dwadzieścia tysięcy Polaków, którzy na przełomie grudnia dwudziestego czwartego i stycznia dwudziestego piątego w ciągu zaledwie kilku dni podpisali petycję przeciwko zakazowi użycia i sprzedaży fajerwerków. Kilka niezależnych ogólnopolskich badań społecznych przeprowadzonych na grupie powyżej tysiąca dorosłych, to jest panel Ariadna, raport K P M G, Kantar, z których wynika, że osiemdziesiąt procent badanych lubi pokazy fajerwerków, a sześćdziesiąt pięć procent badanych używało fajerwerków lub uczestniczyło w wydarzeniu z ich udziałem. pięćdziesiąt jeden procent badanych nie popiera całkowitego zakazu używania fajerwerków. pięćdziesiąt procent badanych opiekunów zwierząt sprzeciwia się całkowitemu zakazowi. trzydzieści procent badanych deklaruje, że osobiście kupuje fajerwerki, co oznacza, że ponad dziewięć milionów Polaków używa fajerwerków we własnym zakresie. Preferencje Polaków są niezależne od tego, czy pod ich opieką znajdują się zwierzęta, nie zależą też one od preferencji politycznych. Powyższe wyniki przekładają się bezpośrednio na liczby obrazujące skalę branży, przedstawione w raporcie K P M G z końca dwudziestego czwartego roku, czyli łączny obrót na poziomie siedmiuset, ponad siedmiuset milionów złotych netto, kilkanaście tysięcy wykwalifikowanych pracowników branży, siedemdziesiąt sześć milionów złotych wypłaconych wynagrodzeń, należny V A T na poziomie dziewięćdziesięciu czterech milionów złotych, ponad dwadzieścia dziewięć milionów podatków i czternaście milionów złotych w formie składek Z U S. Branża w Polsce to importerzy i producenci, hurtownicy oraz sprzedawcy detaliczni. Znaczną ich część stanowią firmy z sektora małych i średnich przedsiębiorstw, a wiele z nich to wielopokoleniowe firmy rodzinne. Większość swoje biznesy prowadzi przez cały rok, a inwestycje, kontrakty i cała związana z tym logistyka to projekty realizowane na kilka lat do przodu. Obywatelski projekt obejmuje wiele zagadnień, które stowarzyszenie w pełni popiera. Jednakże zawarte w nim zapisy zakazujące użycia i sprzedaży fajerwerków klasy F dwa i F trzy to nieporozumienie.
Rynek fajerwerków amatorskich w Polsce to w dziewięćdziesięciu pięciu procentach wyroby właśnie tych dwóch klas. Korzystają z nich nie tylko konsumenci, ale także rolnicy, służby specjalne. Wprowadzenie zakazu to zatem nie tylko zamach na swobody obywatelskie, ale przede wszystkim upadek polskiej branży pirotechnicznej, utrata kilkunastu tysięcy miejsc pracy, realne zagrożenie powstania w Polsce szarej strefy, ponieważ Polacy chcą i będą używać fajerwerków. Wprowadzenie zakazu niczego w Polsce nie zmieni. Wzrośnie natomiast nie tylko poziom zagrożenia dla zdrowia, życia i ludzi, ale i dla zwierząt, których dobrostan leży nam wszystkim na sercu. Dlatego stowarzyszenie wnioskuje o całkowite wykreślenie z obywatelskiego projektu wszystkich zapisów dotyczących użytkowania i udostępniania wyrobów pirotechnicznych widowiskowych klasy F dwa i F trzy użytkownikom indywidualnym. Jednocześnie deklarujemy gotowość podjęcia rozmów na temat rozwiązań kompromisowych proponowanych przez branżę, na przykład strefy wolne od pirotechniki lub krótkoterminowe, czasowe ograniczenia użycia. Więcej argumentów przekażę na piśmie komisji i dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękuję bardzo.